Massa teraz trwa zapoznanie tak naprawdę z trasą i trzeba też rozgrzać opony i sprawdzić wszystkie systemy.
Także należy rozgrzać hamulce, a Shelby Power Plus wówczas już rozpoczęty. Felipe Massa próbuje rozgrzewać opony, ślizga się bardzo tył bolidu, przejeżdża teraz przez szykanę, już dojeżdża tutaj do nas na plac bankowy i za chwileczkę usłyszymy bolid Formuły F1 V8 na ulicy Marszałkowskiej. Takiego widoku jeszcze nie widzieliśmy, tylko dotknięcie gazu i Felipe Massa stawia bokiem ten bolid.
No, z pewnością musi się zapoznać przede wszystkim z przyczepnością okrążeń ulicznych. Mają tylko 7 trzeba przejechać kilka okrążeń, trzeba zobaczyć, jak przyczepny jest tor. Przede wszystkim trzeba rozgrzać opony, hamulce, sprawdzić systemy i za moment Felipe te wszystkie procedury będzie wykonywać.
Wielokrotnie na torach ulicznych widzimy podczas pierwszych sesji treningowych, że ten tor jest bardzo brudny. Tutaj jest nie inaczej, przecież to normalna ulica i proszę zobaczyć, co robi Felipe Massa. Teraz już jeszcze większa prędkość osiągana przez Felipe Massę. To będzie chyba jeden z, mam nadzieję, nie ma tutaj przecież tu do radaru, więc mam nadzieję, że zdjęcie wykonanych bolidów Felipe Massa, chociaż nie ma z przodu, to też jest za innej.
2,4 litra pojemności V8, 18 tysięcy obrotów. Tak prezentuje się silnik Formuły 1. Silnik, który, jak już wcześniej wspominaliśmy, po raz ostatni nie będzie na torach Formuły 1 właśnie w tym sezonie.
A już teraz mechanicy przygotowują się do pit stopu. Felipe Massa rozpoczyna kolejne swoje okrążenie. Dojeżdża do szykany. Bardzo szybko przejeżdża przez tą szykanę. Za chwileczkę nowym kompletem opon, dopiero co wyjętych z kotów grzewczych, także przygotowane pistolety, które bardzo szybko odkręcają nakrętki na kołach.
No i to jest niesamowite wydarzenie i przede wszystkim bardzo ciekawy widok w każdym wyścigu, jak szybko, jak sprawnie obsługują swego kierowcę mechanicy ekipę Ferrari.
Bardzo ważne jest także odpowiednie zaparkowanie bolidu i proszę zobaczyć, jak błyskawicznie odbywa się ten pit stop. Zmienione. Teraz będzie musiał znowu rozgrzewać opony. Teraz tych okrążeń będzie troszeczkę 10 okrążeń ma do przejechania w wyścigu placu bankowego Felipe Massa. Czy podobnie będzie w przyszłym tygodniu na ulicach Monako?
Trochę więcej tych okrążeń będzie miał na ulicach Monako, ale teraz przede wszystkim liczy się zabawa i przede wszystkim liczą się kibice.
Podobnie jak Monako będzie musiał i tutaj na ulicy Marszałkowskiej uważać na krawężniki Felipe Massa. No ale widać, że kontrola nad bolidem jest doskonała. Bolidu. No to niestety jest właśnie ten brud i to jest element, który ogranicza przyczepność bolidu.
To jest to, o czym zawsze w popiątkowych treningach mówią kierowcy, że przede wszystkim tory uliczne są bardzo brudne i pierwsza sesja treningowa jest przede wszystkim po to, by ten tor nieco nagumować i posprzątać.
Sprawdza teraz, z jaką prędkością będzie mógł tutaj przejechać przez ten nawrót. Troszeczkę widzieliśmy, że szeroko przejechał ten nawrót. Jak najwięcej emocji Państwu przysporzyć. No rzeczywiście dźwięk bolidu niewiarygodny. Chyba będzie brakowało mi bardzo silników V8 od przyszłego sezonu.
No, z pewnością swego czasu, jak przychodziły V12 czy V10, również była odrobina nostalgii, ale zobaczymy, co pokażą nam nowe silniki. Teraz cieszymy się dźwiękiem V8, no i Felipe Massa widać każdy nawrót troszeczkę inny. Każdy dzień najlepiej się jedzie.
Ale przecież wszystko dla Państwa, żeby mogli Państwo poczuć to niesamowite uczucie bycia na torze Formuły 1, tego niezwykłego dźwięku, który emitowany jest przez jednostki napędowe bolidów Formuły 1. Felipe Massa, kolejny nawrót przy placu bankowym. Nie, najpierw wizyta u mechaników, zmiana kół.
Przyspieszył nieco Felipe nawrót. No i powrót do bankowego.
Przyspiesza coraz bardziej Felipe, coraz agresywniej przejeżdża przez szykany. Widać, że lepiej poznaje ten tor. Te okrążenia zapoznawcze w samochodzie bezpieczeństwa Ferrari California to jednak zupełnie inna zabawa. Bolid F1 to inne wrażenia, ogromne przeciążenia, niejednokrotnie sięgające powyżej 6G, tak na hamowaniu, jak i w zakrętach, więc stąd też I te ogromne szyje, które są podstawą ich głowy, to jest właśnie to, oni muszą zmagać się z potężnymi przeciążeniami 6G. Tak, takie przeciążenia nawet w myśliwcach występują, więc jest naprawdę tutaj nad czym pracować.
Nie ulega wątpliwości. Bardzo dobrze przygotowany musi być przede wszystkim kondycyjnie kierowca Formuły 1, bo nawet w taki dzień jak dzisiejszy temperatura panująca w kokpicie jest bardzo wysoka. W trakcie całego wyścigu bardzo dużo minerałów, bardzo dużo kierowcy traci kilka kilogramów po zakończonym Grand Prix.
W tej chwili Felipe Massa przemierza ulicę Warszawy z dużo mniejszymi prędkościami niż ma to miejsce podczas normalnego wyścigu Grand Prix Formuły 1. Kolejna zmiana kół. Błyskawiczna praca. Widzą Państwo także pracę tak zwanego lizakowego. To jest mechanik, który wypuszcza kierowcę, gdy już wszystko jest zmienione w bolidzie, gdy można wyjechać bezpiecznie z alei serwisowej na tor, by nie przeszkodzić kierowcy. Przejeżdżają przez aleję serwisową, bo takie widoki także mieliśmy podczas ostatniego Grand Prix w Toruniu.
Tak, to jeden z najważniejszych postaci, jeśli chodzi o obsługę w boksach, bo tak naprawdę to on pozwala kierowcy ruszyć z miejsca postojowego albo i nie, bo to on dba o bezpieczeństwo i on widzi, co dzieje się podczas zjazdu na pitlane.
Tak patrzę na to, co robi Felipe Massa, no i chyba będzie doskonale przygotowany na ciasne ulice Monako po tym, jak przejedzie tutaj. Łuk jest bardzo ciasny, i jeden, i drugi, więc takich nawrotów na torze Monako też.
Niewątpliwie, ale przede wszystkim nie jestem przekonany, czy wszystkie trasy na torze Monte Carlo są tak równe, jak ta, która dziś jest w Warszawie. Proszę mi wierzyć, że jest tam kilka miejsc, które wcale do równych nie należą.
Coraz wyżej wkręca silnik. Coraz lepiej można usłyszeć to, jak brzemiał. No i jest to wyjątkowa atmosfera w kokpicie. Naprawdę nie potrzeba tutaj absolutnie żadnego nagłośnienia. Proszę sobie wyobrazić, gdy na torze takich bolidów jest 22, 24. No, jak jest głośno.
Stara się blisko kibiców przyjeżdżać Felipe, żeby mogli poczuć, żeby mogli dotknąć tego bo jest to już niebywałe i z pewnością pamięta zapamiętane.
W okolicach Warszawy w godzinach szczytu byłoby to naprawdę wyjątkowe. No a mamy w zasadzie godzinę szczytu, bo takiej imprezy jak Shell V-Power Nitro Plus Show jeszcze nie było w Warszawie. Teraz kolejna.
Kolejna zmiana. Kolejna zmiana w boksach. Szybko dokręcone koła lizakowy wypuszcza Felipe. I mamy nawrót. Teraz już bliżej wewnętrznej tym razem Felipe. I troszeczkę szybciej zwolnił przy szykanach.
Troszkę więcej jeszcze obrotów wykrzesanych wkręcił. Massa daje tutaj popis swoim kibicom, z którymi spotkał się, z którym podpisał czapeczki, koszulki, rozdawał autografy. No a teraz raczy ich ucztą jazdy po torze w Warszawie.
Ekipa Ferrari od samego początku istnienia Formuły 1. Również na torach wyścigowych ekipa Ferrari, która ma przecież 200 najbardziej, jeśli nie najbardziej, to na pewno nawet najbardziej utytułowaną ekipą Formuły 1.
W zasadzie trudno sobie wyobrazić Formułę 1 bez ekipy Ferrari. To w zasadzie to jest niemożliwe. Krystian, no Ferrari nie ma Ferrari w F1, niemożliwe. Scuderia Ferrari to F1. I tak samo Ferrari to Shell i Shell to Ferrari. Felipe Massa zakończył pokaz.